Jestem właśnie pod Wojskowym Centrum Rekrutacji. No i złożyłam wniosek o powołanie do Terytorialnej Służby Wojskowej. Wypełniłam wszystkie dokumenty. No i cóż, teraz w styczniu dostanę informację o tym, abym udała się na testy. Pani powiedziała, że mam duże szanse, więc możecie <laughs> się cieszyć. Ale wiecie co, znaczy ja się bardzo stresuję. Ja się bardzo stresuję, ale chyba też się cieszę. Pani od razu uprzedziła, że jest 16-dniowe szkolenie w Rembertowie, które jest bardzo ciężkie. Kobiety, mężczyźni są traktowani tak samo. No, nie ukrywam, że trochę mnie to przeraziło, mimo że jestem sprawna fizycznie, trenuję piłkę, to mimo wszystko zabrzmiało to dość mocno. No zobaczymy. Jeżeli się dostanę, jeżeli dostanę orzeczenie, to w pierwszej połowie lutego będę odbywała 16-dniowe szkolenie, więc teraz kolejnym etapem jest spotkanie w styczniu.